Cześć, witam serdecznie w nowym vlogu na moim kanale. To niestety jest ostatni vlog w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Nie mogę uwierzyć, że ten rok już dobiega końca. Chcę życzyć Wam wszystkiego najlepszego w nowym roku, udanego Sylwestra. Dajcie mi znać w komentarzach, co robiliście w tą sylwestrową noc. Dzisiaj będzie filmik o tym, jak przygotować się na nowy rok, taki noworoczny reset, czyli sprzątanie, planowanie i ogólnie podsumowanie całego zeszłego roku. Zacznę od tego, jaki był dla mnie dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. W dwa tysiące dwudziestym przeżyłam szok, bo nigdy nie spodziewałam się, że świat może się tak znacząco zmienić i że będę żyła w czasach pandemii tak naprawdę. W dwa tysiące dwudziestym roku nie działo się praktycznie nic, przynajmniej takie mam wrażenie, że moje życie stanęło w miejscu. I dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok zaczął się bardzo ekscytująco, bo to jest moje największe osiągnięcie zeszłoroczne, czyli kupiłam swoje własne mieszkanie. Teraz obecnie w nim mieszkam, więc jestem z tego bardzo dumna i cieszę się, że udało mi się to osiągnąć. To zawsze było moje marzenie i od kiedy zaczęłam pracować zawodowo, zawsze chciałam odłożyć na mieszkanie, więc to zawsze był mój główny cel, żeby zbierać na zaliczkę, żeby zebrać tych pieniędzy jak najwięcej. No i w tym roku, bo to jeszcze jest ten rok, udało się to osiągnąć. Mam nadzieję, że, to, że zrobiłam dobry krok, że to jest dobra inwestycja na przyszłość. Mieszkanie kupiłam w lutym, więc na początku był taki ogólny remont mieszkania, dlatego nie mogłam w nim mieszkać. Przeprowadziłam się do mieszkania od pierwszego marca. Przeprowadzka to też było duże wyzwanie, bo nie spodziewałam się, że nagromadziłam tak dużo rzeczy i myślałam, że to będzie dużo łatwiejsze niż było. Dlatego teraz staram się regularnie przeglądać szafy i wyrzucać to, co niepotrzebne, bo naprawdę gromadzimy mnóstwo rzeczy, które nie są nam potrzebne, a tylko zalegają i zajmują miejsce w szafach. I tak naprawdę od marca do czerwca, te pierwsze trzy miesiące, e, zajęło mi wyposażenie mieszkania. Zajmowałam się też głównie tym, żeby dobrze się czuć w tym mieszkaniu, żeby je urządzić, żeby, e, było takim moim miejscem na ziemi. No i w ten sposób minęła już połowa roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. W sierpniu byłam na wycieczce rodzinnej nad morze Bardzo cenię sobie ten czas, który mogę spędzić z rodziną i zawsze staramy się, żeby raz w roku razem wyjechać. To stało się naszą taką rodzinną tradycją i em, bardzo mnie to cieszy i zawsze czekam na to, żeby móc trochę spędzić czasu razem. W następnym roku też na pewno zaplanujemy jakiś wspólny wyjazd i potem tak stopniowo zaczęłam odnosić wrażenie, że moje życie stanęło w miejscu. Nie działo się praktycznie nic i chciałabym to zmienić w przyszłym roku. Nie chciałabym dopuścić do takiego przestoju, jak odczułam w tym roku. Chciałabym lepiej zaplanować swoje cele na przyszły rok, zrobić dokładny plan na kwartał, nie na cały rok, bo kroki, które trzeba podjąć, żeby osiągnąć te, ten cel, nas przerażają, przynajmniej mnie przerażają i trudno mi jest znaleźć motywację do tego, żeby ten duży cel osiągnąć. W przyszłym roku chciałabym postawić na nową strategię. Mam nadzieję, że zostanę w tym systematyczna, bo to jest według mnie klucz do sukcesu. Marzenia można mieć duże, ale żeby je osiągnąć, trzeba być systematycznym, wdrożyć sobie systemy, rutyny, które nam pozwolą dotrzeć do tego celu. Najważniejsza jest praca nad sobą, proces, to jak się uczymy, rozwijamy, a osiąganie sukcesów, celów na samym końcu to jest ogromna satysfakcja. Przejdziemy teraz do sprzątania mieszkania, bo nie chcę Was zanudzać zbyt długim gadaniem, bo mogłabym o tym gadać i gadać, więc teraz posprzątamy razem mieszkanie, bo wychodzę z założenia, że nowy rok trzeba rozpocząć w czystym otoczeniu, posprzątać swój pokój, swoje mieszkanie, bo gdy na, w naszym otoczeniu jest bałagan, to nasz przyszły rok również będzie nie, nieuporządkowany, więc teraz postaram się ogarnąć wszystko, żeby jutro na Sylwestra był ładny porządek.
Pogadajmy sobie teraz o moich celach na przyszły rok, na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Jak to mówię, to nie mogę uwierzyć, że już jest ten rok. Przyszły rok zapowiada nam się rokiem inflacji, czyli ogromnego wzrostu cen. Myślę, że już każdy z Was zauważył to, jak zdrożały zakupy spożywcze, usługi, dosłownie wszystko dookoła nas jest coraz droższe, dlatego trochę mnie to przeraża. Nie wiem, co będzie, no ale musimy sobie dać radę. Wydaje mi się, że rok dwa tysiące dwudziesty drugi nie będzie najprostszy, ale trzeba go przeżyć, więc wszystko przed nami i trzeba wejść w ten nowy rok z pozytywnym nastawieniem. Przygotowałam sobie listę takich ogólnych celów na dwa tysiące dwudziesty drugi rok i tą listę podzieliłam na trzy kategorie: na cele finansowe, osobiste i te związane z karierą. Zacznę od moich celów finansowych, więc tak jak wspominałam, kupiłam mieszkanie, co było dla mnie ogromnym osiągnięciem, ale niestety nie udało mi się wszystkiego kupić, więc niektóre zakupy zrobiłam na raty. I teraz na początku przyszłego roku bardzo bym chciała spłacić te raty w całości. Bardzo bym chciała zacząć rok dwa tysiące dwudziesty drugi bez żadnych rat. Kolejnym moim celem związanym z oszczędzaniem jest zaoszczędzić pięć tysięcy złotych. Chciałabym, żeby na końcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na moim koncie było zapasowe pięć tysięcy złotych, których nie będę ruszać i które będą przeznaczone na jakieś wypadki. W życiu nigdy nie wiadomo, co nas czeka, więc chciałabym mieć takie zapasowe pięć tysięcy złotych. Kolejnym moim celem finansowym jest oczywiście zarabiać więcej. Chciałabym w każdym roku widzieć wzrost i chciałabym dążyć do tego, żeby z roku na rok zarabiać coraz więcej.
bo dzięki temu też widzę, że robię postępy. Dlatego to jest jeden z moich celów, taki dosyć ogólny, nie precyzuję, ile dokładnie bym chciała zarabiać więcej, ale wiem, że dobrze byłoby zwiększyć swój dochód chociażby o sto dwieście złotych. Dla mnie każdy grosz się liczy. Jestem teraz w moim domu rodzinnym i ten dom został wybudowany przez mojego tatę własnymi rękoma. Wybudował ten dom od fundamentów aż po dach i ten dom nie był już remontowany od dwudziestu pięciu lat, więc bardzo bym chciała zaoszczędzić pieniądze i pomóc tacie w renowacji, odnowie tego domu. Dlatego też kolejnym moim celem finansowym jest to, żeby zacząć odkładać pewną kwotę pieniędzy co miesiąc, żeby móc w przyszłym roku, może nie dwa tysiące dwudziestego drugiego, bo wątpię, żeby mi się udało zaoszczędzić aż tyle pieniędzy, ale żeby od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zacząć powoli, stopniowo remontować dom. Przede wszystkim musimy ocieplić dach i wymienić okna na plastikowe. W przyszłym roku planuję ogromny zakup, czyli zakup nowego samochodu. Na pewno nie będzie to nowy samochód, będzie to używany, ale i tak bardzo się cieszę. Marzy mi się również zakup lodówki takiej w stylu amerykańskim, pewnie wiecie, o czym mówię, takiej, która ma drzwi, które się otwierają w taki sposób. Zawsze mi się taka lodówka marzyła i bardzo chciałabym kupić. Niestety te lodówki kosztują około cztery tysiące złotych, więc będę się starała odłożyć wystarczającą ilość pieniędzy, żeby taką sobie lodówkę kupić i zapisałam to też w moich celach na przyszły rok. Teraz przechodzimy do moich celi związanych z karierą. Jeżeli chodzi o moją karierę, to zaliczam też do tego YouTube, chociaż teraz to jest głównie moja pasja. Pierwszego vloga opublikowałam w lutym tego roku. Wtedy miałam jedną subskrypcję, a w listopadzie osiągnęliśmy już sto subskrypcji, a w tym momencie, gdy to nagrywam, jest już nas prawie dwieście i bardzo cieszę się z tego, że ta liczba rośnie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to koniecznie zróbcie to teraz, bo chciałabym rozpocząć rok, styczeń z okrągłą liczbą dwustu subskrypcji. To będzie dla mnie ogromny prezent na nowy rok. A takim głównym celem związanym z YouTube'em to jest osiągnięcie tysiąca subskrypcji.
Więc mam nadzieję, że do końca dwa tysiące dwudziestego roku osiągniemy na tym kanale tysiąc. Dlatego koniecznie subskrybujcie, żeby być z filmami na bieżąco, komentujcie, dawajcie łapki w górę. Kolejnym moim postanowieniem na nowy rok jest zacząć publikować częściej na Instagramie. Kiedyś publikowałam dużo recenzji kosmetyków, makijaży, potem przestałam, bo zaczęłam skupiać się bardziej na YouTubie. Mam też do Was pytanie, czy w ogóle obserwujecie mnie na Instagramie, czy będziecie mnie obserwować i jakie treści by Was interesowały. E, powiem Wam szczerze, że trochę nie mam pomysłu, co bym mogła tam wstawiać, bo vlogowanie zajmuje mi już dużo czasu i w moim życiu nie dzieje się aż tak dużo, więc jeżeli macie jakieś pomysły, to dajcie mi znać, co byście chcieli zobaczyć. Chciałabym bardzo rozwijać tą platformę, Instagram, moje konto, ale brakuje mi pomysłów i jakoś tak w tym roku odłożyłam to zupełnie na bok. Zachęcam Was do tego, żeby mnie obserwować i wiem, że na Instagramie moglibyśmy mieć taki bardziej bezpośredni, codzienny kontakt. Obserwujcie mnie i też dajcie mi znać, jakie pomysły macie na to konto, żeby mi trochę w tym pomóc. I ostatnim moim celem karierowym jest iść na kurs. Jeszcze nie wiem, na jaki kurs chciałabym iść, ale kursów jest teraz mnóstwo do wyboru, do koloru i chciałabym się nauczyć czegoś nowego. I ostatnia kategoria celów, czyli cele osobiste. Mam nadzieję, że jeszcze Was nie zanudziłam. <laughs> Moje cele osobiste to przede wszystkim przeczytać dwadzieścia książek. Gdy byłam nastolatką, czytałam bardzo dużo. Uwielbiałam czytać, szczególnie wieczorem przed spaniem, a później jakoś ten nawyk mi umknął. Nawet nie wiem, kiedy przestałam czytać i dlaczego. Więc teraz chciałabym zacząć czytanie od nowa i na przyszły rok planuję od tego, żeby przeczytać dwadzieścia książek. Jeszcze nie mam wybranej książki na styczeń, dlatego koniecznie, jeżeli macie jakieś książki, które lubicie, które polecacie, dajcie mi znać w komentarzu. Moglibyśmy też zrobić sobie taki update książkowy i na przykład na koniec każdego miesiąca będę się dzieliła z Wami tym, jaką książkę przeczytałam.
i co o niej myślę. To na pewno zmotywowałoby mnie do tego, żeby czytać więcej i żeby nie zapomnieć o tym. I kolejny mój cel jest związany ze zdrowiem i lepszym odżywianiem. Chciałabym jeść bardziej zbalansowane posiłki i jeść bardziej regularnie. To mnie gubi, bo mam takie dni, gdy staram się, gotuję i jem bardzo dobrze, a są takie dni, gdy nie jem, a potem jem za dużo. Chciałabym pracować nad tym i również chciałabym się więcej ruszać. Planuję ćwiczyć trzy razy w tygodniu. Zacznę na początku powoli od jednego razu w tygodniu. Na, po-, na końcu dwa tysiące dwudziestego roku ćwiczyłam bardzo dużo, bo ćwiczyłam prawie codziennie. A później miałam stres związany z zakupem mieszkania, mnóstwo rzeczy do załatwienia i gdzieś w międzyczasie przestałam ćwiczyć, a później przez cały dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok nie mogłam się za to zabrać i bardzo żałuję, bo widzę zmianę w swoim ciele. W przyszłym roku chciałabym również pracować nad nauką języka francuskiego. E, Francuski odgrywa bardzo ważną rolę w moim życiu i uczę się tego języka już od wielu lat, ale cały czas mam wrażenie, że do końca go nie umiem i są rzeczy, nad którymi chcę pracować. I ostatnim moim celem osobistym na przyszły rok jest to, żeby posprzątać piwnicę. Mamy takie jedno pomieszczenie, które mogłabym nazwać graciarnią, bo jest tam wszystko, gromadzi się tam niesamowita ilość rzeczy, aż nie idzie tam wejść, więc, y, chciałabym pomóc mojemu tacie i chciałabym ogarnąć ten pokój. To na pewno będzie wymagało dużo pracy i nie zrobię tego w jeden dzień. Muszę sobie opracować system i robić to stopniowo. Chyba w każdym domu jest taka graciarnia, ale ta graciarnia u nas wymknęła się już spod kontroli, więc czas najwyższy jest, y, żeby się tym zająć. I bardzo chciałabym to udokumentować, nagrać filmy z tego, jak sprzątam. Czy bylibyście zainteresowani taką serią filmów jak sprzątanie graciarni? To planuję zrobić już od dłuższego czasu, ale nie mogę się za to zabrać. Już miałam kilka podejść, robiłam jakieś tam drobne czystki, te, ale ten pokój potrzebuje takiej systematycznej pracy i po prostu skupienia się na tym, żeby to posprzątać i koniec. To są takie moje ogólne cele na dwa tysiące dwudziesty drugi rok.
Jeszcze te cele muszę rozbić na cele kwartalne, czyli, czyli co muszę osiągnąć w każdym kwartale, żeby osiągnąć to, co planuję. I kończąc już ten film, chciałabym Was jeszcze raz zachęcić do subskrybowania tego kanału, żebyśmy osiągnęli w dwa tysiące dwudziestym drugim roku cel tysiąca subskrypcji. I dziękuję Wam za spędzony ten rok wspólnie. Jest mi bardzo miło Was poznawać i dziękuję bardzo za spędzony ten rok wspólnie. Życzę Wam wszystkiego najlepszego, przede wszystkim dużo zdrowia, szczęścia i cieszenia się z małych sukcesów. Do zobaczenia w przyszłym roku.